Myślę, że wielu kibiców Lecha by sobie <laughs> tego życzyło, no bo patrząc na przykład na statystyki, których mamy, no to 7 na 9 wygranych pojedynków chociażby, no celność podań też na przyzwoitym poziomie. Myślę, że jest tutaj nawet patrząc w suche statystyki, da się zauważyć, że taki mecz, że jakiś profil zagraniczny albo i nawet polski mógłby pisać, że o, Kozubal nigdy nie wrócił bardziej niż teraz. No, więc myślę, że to był przyzwoity mecz. Trochę wspomniałeś o tej sytuacji wcześniejszej w tym sezonie i trochę może właśnie te obniżone oczekiwania sprawiają, że <laughs> tak pozytywnie oceniamy, bo moim zdaniem był to po prostu solidny mecz. Był jakby rzetelnie wywiązywał się ze swojej roboty. Być może to jest dobra droga dla Kozubala, czyli solidnie i rzetelnie wywiązywać się ze swojej roboty.